Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić skrót klawiatury w telefonie Samsung Galaxy Z Fold siedem. Na początku przechodzimy do ustawień. Tutaj zjeżdżamy w dół do zakładki Zarządzanie ogólne. Wybieramy opcję ustawienia klawiatury Samsung, a następnie szukamy sobie opcji skróty tekstów. Teraz w prawym górnym rogu wybieramy opcję plusika i wpisujemy sobie skrót klawiszowy, czyli na przykład H R. A następnie wpisujemy rozwinięcie, na przykład hardreset. Możemy też tutaj dodać na przykład jakiś e-mail. Wpisujemy sobie e-mail i wpisujemy sobie jakiś e-mail, który chcielibyśmy tutaj sobie przypisać. I dajemy dodaj. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!